Witam wszystkich serdecznie <clears throat> w niedzielny poranek. Ja tradycyjnie na spacerku porannym staram się teraz jak najczęściej do lasu przychodzić. Oczywiście pooddychać w miarę jakimś tam świeższym <laughs> powietrzem, chociaż ono świeże nie jest. No ale cóż, sprawy bieżące, że tak powiem, to jak widzicie, internet aż wrzy od protestu rolników, a w mediach, <clears throat> jak widzicie, pomóżmy przyjaciołom po raz kolejny. A my już dobrze, ludzie dobrze widzą, co jest grane <laughs> z tego, co zauważyłem po społeczeństwie. No ludzie wśród, krótko mówiąc, nawet i na ryneczkach w różnych miejscach już temat jest jeden. A w mediach flagi nie nasze i jeszcze dajmy, jeszcze dajmy. Postaram się wkleić pod filmem link do filmiku, gdzie w Zamościu, w jednej ze stacji w Zamościa, ktoś nakręcił filmik, gdzie <clears throat> ptaki, kruki, no leżą po prostu chyba tam dziesiątkami pod tym, co się tam wysypuje z tych wagonów, które do nas przyjeżdżają. Nikt tego nie kontroluje. No, rolnicy powinni drugi etat mieć z Straży Granicznej tak naprawdę. No, bo to oni jeszcze jako tako gdzieś tam skontrolują coś. No oczywiście mają olbrzymie problemy z tym związane zapewne, ale nie poddają się i widzę, że już ta kwestia przemawia do oczu, do głów tych, którzy jeszcze myśleli, że to jest jakiś tam nasi rządzący, że są, że tak powiem, nasi, a wcale nie są. I cóż. Aha, miałem jeszcze coś, chciałem dodać odnośnie kupowania zdrowej żywności. Postaram się wkleić, choć to dosyć długa lista jest pod filmem, linki do różnych z polskich stron internetowych, z których można kupić dobre rzeczy. Może to komuś ułatwi życie. I I cóż, co Wam mogę powiedzieć? No planuję teraz założyć kanał odnośnie zdrowia taki typowo. I no w ostatnich dniach spotkałem się z kolegą, którego nie widziałem od tamtego, no długi czas, ale od tamtego roku, od stycznia, po prostu doznał miażdżycy, z której to w szpitalach go tam łącznie i wszczepili mu nawet urządzenie, które mu pobudza jakby serce do pracy i tak dalej, i tak dalej. O, oczywiście 12 leków dostał, i tak dalej, i tak dalej, do brania codziennego, <clears throat> aby się utrzymać jeszcze przy życiu. A ja od dawna mu tłumaczyłem, że optymalne żywienie, optymalne żywienie, optymalne żywienie. Tłuste, tłuste, jak najbardziej tłuste. I w piątek zaszczycił mnie swoją obecnością i przerzucił się już od jakichś 4 miesięcy na żywienie typowo tłuszczowe. Typowo tłuszczowe. No i facet w tej chwili, a był już dwukrotnie po drugiej stronie, tak można powiedzieć, bo już serce mu się zatrzymało i tak dalej, i tak dalej. A w tej chwili facet przyjechał, przepraszam, facet, kolega mój, można powiedzieć, może przyjaciel, fajny gość, po prostu, no. I rozumiejący, co się dzieje oczywiście. I on teraz jest w takiej kondycji, że na działce przekopuje ogródek, tak, uprawia i tak dalej. Także zobaczcie, jak wielka zmiana w ciele człowieka zaszła, skoro ten mój kolega czy przyjaciel mógłby tak naprawdę już być nieżywy. To już był po prostu cieniutka nitka, na cienkiej nitce wisiał. I po 4 lub 5 miesiącach, nie pamiętam dokładnie, ale powiedzmy 4, jego organizm tak potrafił się odbudować, że na dzień dzisiejszy on mówi, ja nic nie chcę, on kompoty, wszystko co ma, on wszystko po prostu nie chce tego mieć. On po prostu typowo na tłuszczowo i mówi, że nigdy nie zmieni odżywiania.
No i dzisiaj jest w takim stanie, w takiej kondycji, że gadatliwy i tak dalej, i tak dalej. No, <clears throat> tak powiem, no energia dosyć z niego kipi. Także to taki mój przykład tutaj, z którego jestem no, zadowolony. Cieszę się, że ktoś coś zrozumiał. I wy również pamiętajcie, nie kupujcie niczego w tych paszarniach, bo tam no, <laughs> słynny olej rzepakowy, tak, tam gdzieś z Kujaw w nazwie nawet ma. No, produkowany jest nie przez nas, tylko produkowany jest z tego, z czego, co wjeżdża na nasze tereny teraz. Także super, że do rolników się dołączają i górnicy, pszczelarze, leśnicy, myśliwi. No i niech się przyłącza cały naród. A czemu nie? Jak wszyscy, to wszyscy. Także nie dajmy się. Na tą chwilę pozdrawiam. Do usłyszenia. Cześć.